Siemanko wszystkim, to Orzeł tysiąc dziewięćset piętnaście, to jest pierwszy już ten odcinek, zagrajmy w Minecraft, nie, Minecraft z Orłem, no. Um, Minecraft z Orłem, ten, no, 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 zwykłe życie, jeszcze nie wiem jak to nazwę, albo życie Minecraftowicza. No, to już za chwilę przełączam się na typ, że gra jest życiem, nie? Nie, że wiem, że to jest film itp. No, no to na razie. Tylko mała przerwa, bo się muszę dostosować. Hmm, dobra, wracam już do domku. O kurde, co to był za dźwięk? Cholera, ja się boję. Boję się, mam zbroję, mam. Jajka sobie odłożę jeszcze. Ciastka sobie zjem. Dwa, bo głodny jestem. Mlekiem popiję. Kurde, będę musiał niedługo iść po mleko. Lol. A jeszcze jedno ciastko. Chyba nie. Coś innego sobie zjem. Hmm. Kurde. Tak, znowu jestem normalny. Facepalm. Dziwię się, czemu dzisiaj nie da otworzyć skrzynki. Yeah! <laughs> Dobra. Znowu jestem zwykły. No. O, otworzyła się. Dobra. Tak. Idę do kuchni. Jajeczko odłożyć. Hmm. I ziemniaka sobie upiekę. I se zjem. W magazynie co mam ciekawego? E, czemu ja tu jajka dałem? Lol. O M G. Jezus Maria. No. Dawaj tego ziemniaka. Om, niam, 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 niam. No. Jeszcze popiję wodą. Szklanką wody. No. I idziemy. Hm. Która godzina? Dobra, dopiero południe. Hmm, to może pójdę do wioski, coś kupię. Pieniążki. E, wezmę sobie dyszkę.
Idę na miasto kupić coś ciekawego, nie wiem, ciekawego czy nieciekawego. Tak, drzwi otwierane fajnie, że działają, bo ostatnio nie działały, naprawiłem, fajnie wszystko działa. No, południe dopiero. Hmm, tak. Panie, co pan sprzedajesz? E, wal się. Wal się, panie. E! O, dobra. Jabłuszka się przydadzą. Dziękuję. O kurna. Koleś się ućpał. O! O, lo, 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 lo. Panie, panie, panie ćpunie. Lol, O M G. Czemu on się naćpał? Łoku. O. Eee, O, M. What the fuck? What the fuck is hell? No to jest po prostu kuźde tak genialna wioska, że Jezus Maria. Postawili dom. Fajnie. W środku drugi dom. W środku tamtego jeszcze trzeci dom. A na górze jeszcze jeden dom. What the fuck? Ja pierdzielę. Fajnych mam sąsiadów. No nie ma co. No po prostu ja pier... What the... Okej, dobra. E, jak tu się wchodzi? No po prostu genialni sąsiedzi. No ja pier... Studnie. O kuźwa. Uj, do kanalizacji wpadłem. Ja pierdzielę. Py. Iście czyścili kible, ty wy śmierdziele pieprzone. Nie ma nic. Jest tu ktoś, kurde, co by chciał coś ciekawego sprzedać? Panie, od ciebie już kupowałem. Kuźwa. E, ty jesteś fe. Owca, morda, ty palancie, ty wyłaź stąd. Ty otwórz te drzwi, ty, ty, ty masz ty z pięści w mordę. No, cześć, co ty chcesz? No, porąbało go. No, weź się puknij, panie. No. Krzy. Będę kupować krzemię. Jeszcze za żwiry i... Pff, lol. No, nagrzewa im dwa kościoły. Wola tak. Spider-Man. Hmm. Może ksiądz coś sprzeda. Księdzu! No debil, patrzy się na swój genialny domek. Kurde, coś tu tak mało tych ludzików. O, w oddali widać jeszcze jedną wioskę. Może tam się kiedyś zapuszczę. Może nie. Ej, co jest? Do tego domu się nie da wejść? Nie, dobra. Spoko, spoko, spoko. Nie, dobra. Pusty w środku lefu.
No wioska spora, fajna, ładna, tylko że tam to debile architekci. No po prostu ja pierdzielę, dwa kościoły obok siebie. Wierzę kościoły i wie co to jest. A dom w domie. Dom, który ma drzwi dwa metry nad podłogą. Morda ty owco! Nie strasz mnie. Dobra, już jestem. Po prostu zapomniałem sobie łączyć pokojowy. Znaczy pokojowy miałem. Ale teraz się przełączam na tryb Minecraftowicza. No, dobra, idziemy połowić rybki. Rybki. Bez rymów oczywiście. E, dobra. Kurde. Wypięła się ciatyka. Kurde, późno się robi. Podobno wieczorem ryby lepiej biorą. Pani, rybo! Chodź tu, pało ty. Pało pierońska rybo ty. Dobra, dupa jaś. Fapacze już idą. Hmm. No dobra, jeszcze przed zachodem słońca. Coś zdążę ro- zrobić. Do kurek pójdę. Dawać jajka, dawać jajka. Jujka. Dorobię tych kurek tam, bo ich coś tam mało już. Eee, what the f... Głupie jajka, lefu. Dobra. Hm. Tutaj pójdę na ryby. Powinno być trochę lepiej. Łódeczka. Wędeczka. What the fuck? Co się stało? A lol! Co się stało? Pomocy! Help me, please! Kurde, co się dzieje? Ja pierdzielę. Ała, walnąłem się głową o ścianę. Ajajajajajaj. Zdradziecka łódka. Odbija mi.
Nie, odkładamy to. Pijama! Pijama party! Tak jest. Pijama party. Dobra. Idziemy. Forsa. W ogóle czemu ja trzymam forsę w kuchni? Lol, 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 lol. Nie, jedzenie tu. Magazynier. Mało tu już miejsca w tym magazynierze. Kurde bol. Dobra. No to idę spać.